Biały. Kuczwalski w swoim drugim biegu nie jechał, tam pojechał Jonsson i to pojechał znakomicie. No zobaczymy, jak będzie teraz. Grzesiek Rempała, Jacek Krzyżaniak, Grzegorz Mróz i Krzysztof Kuczwalski. No zobaczymy, uwaga, bardzo ważny wyścig. Krzyżaniak znakomicie wystartował, Mróz trzeci, drugi Rempała, czwarty Kuczwalski, teraz próbował przejść. No Mróz tam idzie szeroko, no znakomicie zaatakował, ale Krzyżaniak się broni. Piękny pojedynek, oj tam podniósł, tam się zanosiło na straszną sytuację. Krzyżaniak zakopał się zupełnie. Bardzo ładny, odważny atak Grześka Mroza i niesamowita historia. Mróz pierwszy, drugi Rempała, trzeci Krzyżaniak, którego błąd wykorzystał Grzesiek Rempała, który był blisko. Zdecydowanie zaatakował i jest już na 5-1 teraz jadą. No niespodzianka, proszę Państwa. Świetna jazda Grzegorza Mroza. Ten chłopak się bardzo dobrze rozwija, prawidłowo, potrafi pojechać bardzo odważnie, a w tym roku pomagają jemu panowie, proszę Państwa, Piotr Gądek, który ma hurtownię odzieży Perfekt, sklep autoczęści Tomasza Mytnika z ulicy Narutowicza, pan Jurek Cieślik, państwo Ewa Mariusz Kutowie i wypożyczalnia kaset wideo Marwit z domu handlowego Zenit. Grzegorz Mróz przychodzi pierwszy w tym wyścigu w czasie 73.02, drugi Grzegorz Rempała, trzeci Krzyżaniak, czwarty Kuczwalski i proszę Państwa już jest 31.17. Duża przewaga, ogromna przewaga się zrobiła w tej chwili i wygląda na to, że Unia dzisiaj ma szansę to spotkanie wygrać. No tylko teraz spokojnie, żeby do końca nic się nie przydarzyło złego, to będzie wszystko dobrze. Wyścig dziewiąty, jedzie Jonsson po raz drugi dopiero w dziewiątym wyścigu Jonsson.